Serwus, z tej strony Masny Chłopix. Witam na kanale LIS Company. Dzisiaj ze mną jest wyjątkowo Manix.
X.
X imię.
I X.
X imię?
Nie?
Witam.
Pytanie odcinka od razu na początku. Czego nie ma bez pałacu? Wydaje mi się to najłatwiejsze pytanie jak dotychczas.
Wow, ale łatwe pytanie.
No, mega łatwe pytanie.
To zna odpowiedź.
Oczywiście, że tak.
Tak.
Tutaj mogę podpowiedzieć, że moim tutaj kreatywnym przywitaniem bywa podpowiedź nieco do odpowiedzi. Ty już idzie do nas. Ale dobra, pytanie tutaj nie miało nic totalnie wspólnego z tutaj tematem odcinka, bo tematem odcinka dzisiaj jest coś bardzo szkodliwego, coś czego totalnie nie polecam. Chodzi o palenie i nie o takie palenie w piecu, tylko o takie palenie papierosów. I właśnie zapytam się tutaj Mania, po co w sumie to zaczynać?
Na odstresowanie, żeby się odstresować. Szczególnie tak się zaczynają nałogi.
Czyli co, myślisz sobie, masz stresującą sytuację.
No także nie wiem, żona cię zdenerwuje i wtedy myślisz, że sobie zapalisz i tak odstresowuje.
Czyli to mówisz, że się zaczyna palić pod takimi jakby emocjami, że po prostu masz emocje i jak je chcesz rozładować, to po prostu wtedy zapalisz.
Tak, w 90%. Bo po prostu tak o, bo lubisz może jeszcze. Trochę.
Lubisz? Myślisz, że
No tak.
tyle osób lubi.
Tak, bo lubią to tak z 20% to 80% na odstresowanie. Tak bym strzelał.
A czy ty palisz papierosy?
A palę, no, palę nałogowo.
O, no to dobrze, mamy tutaj doświadczoną osobę.
Tak, tak.
No to tak. Widać tutaj, można poznać po głosie wiek mniej więcej, czyli można powiedzieć, że palisz od młodości, od młodych lat.
Tak, od mojego palę.
Co o tym uważasz?
Palę, że to może się źle skończyć i mogę zachorować na raka.
Co o tym uważasz? Czyli to ma za sobą konsekwencje.
Tak. Bardzo złe. Więcej minusów niż plusów.
Dym szkodzi na cerę i cebulki włosów.
Czyli palisz nie myśląc o konsekwencjach.
Tak.
Czyli jednym słowem to jest bardzo lekkomyślne.
No tak. Płacisz za to życiem.
Życiem.
Tak.
Tutaj powiem, że niektórymi argumentami tutaj właśnie, gdy ja chcę kogoś przekonać do niepalenia, jest to, że podaję właśnie takie choroby.
I zdrowiem.
Ale nie, właśnie ich argumentem jest to, że przecież i tak możesz zachorować na raka. I czy twoim zdaniem to ma sens, że
Nie. To nie ma sensu. Palenie zwiększa po prostu ryzyko raka.
raka na przykład czego?
Nie wiem, jak. No płuc. Albo tych w gardle. Nie wiem, jak to się nazywało.
<laughs> Nie wiem.
Było też jakiś rak w gardle był. Jak się pali. Płuc jeszcze jakiś. Nie, nie, nie. No.
<laughs> Już to chciałem powiedzieć, ale no. No to tak. Bardzo łatwo wpaść na nałóg. Czy ty myślisz, że to jest tak, że po prostu palisz pierwszego i już później masz ten głód nikotynowy, że już po prostu skręca cię już naprawdę.
Nie. Nie. To się zaczyna tak, że jak lubisz, to że tak bardzo lubisz, że palisz, zaczynasz palić tak kilka w dniu. Nie wiem, tak, nie wiem, 1/4 albo połowę paczki w jeden dzień i wtedy po, nie wiem, po miesiącu już możesz zapaść w ten głód nikotynowy.
Mm. Ale to właśnie, żeby tak zacząć w ogóle palić, no to jak ty mówiłeś, że od odstresowania, to ktoś musi mieć bardzo stresujące życie. Czyli to może...
I albo denerwujące, że na przykład ktoś go denerwuje i musi się tak stresować albo tak rozluźnić.
Hmm, czyli to może być z tego powodu, że ktoś po prostu ma jakiś zły okres w życiu i przez ten jeden zły okres w życiu zaczyna kolejny zły okres w życiu, przez co to wchodzi takie zaokrąglenie.
Tak. No tak.
Ale właśnie palenie papierosów ma też takie wady, że po prostu no, skraca okres życia i to bez takiej konkretnej choroby. Wiesz, o co chodzi, nie? W sumie nie wiem, jak to działa, ale to jest bardzo ciekawe.
No tak.
To pewnie przez te różnorakie szkodliwe substancje i tutaj no.
I właśnie to w większej mierze chyba źle działają papierosy takie normalne, klasyczne. Ceny chyba są dosyć wysokie, tak mi się bynajmniej wydaje. Jak ktoś jest nałogowym palaczem, to no trochę portfel na tym jego ucierpi. Ale no. E-papierosy, podobno taki zamiennik. Oczywiście to zostało stworzone chyba z tego co wiem, żeby pomóc właśnie palącym, żeby przestali palić, ale to chyba nie do końca tak działa jak powinno, bo wydaje mi się, że to stało się zamiennikiem takim po prostu chyba nawet mniej szkodliwym, chociaż w sumie to nie jest jakoś do końca dobrze zbadane. No i przez to wydaje mi się, że młodzież też może palić.
Ci o papierosy?
Tak.
Mhm.
Właśnie to mi się wydaje takim.
No, papierosy zmniejszają ryzyko po prostu tego zachorowania na raka.
Czy myślisz, że to na przykład daje taką większą nie odpowiedzialność, tylko pewność siebie przez to, że na przykład dla młodych dzieci, że dla młodzieży powiedzmy, że pali sobie i powiedzmy nie wyczuje tego rodzic, bo mam smak banana i sobie po prostu rodzic pomyśli, o, jadłem banana, nie? A tu nie. No i
Niektórzy mogą się tak nabrać.
Mhm. Ale też właśnie dużo jest takich cwaniaków, takich bardzo niemiłych ludzi, którzy namawiają i mówią, ej, koleżko, weź sobie zapal, nie bądź frajerzyna, co się może złego stać? No i bardzo dużo osób ulega takiej powiedzmy prowokacji. No i czy ty, wiedząc, że już palisz, już każdy o tym wie, czy ty uległeś po prostu takiej sytuacji, czy...
Nie. No, ale <laughs> tym paleniem to ja żartowałem oczywiście.
Aha, no to czy...
No, a
Co byś odpowiedział takiemu cwaniakowi i czy miałeś w ogóle taką sytuację?
no nie miałem jeszcze nigdy. To u mnie to nie palą.
Nigdy.
Znaczy, mówili, że palili, ale teraz już nie palą.
Hmm.
Chyba.
Mówili, że palili. No to musieli palić w bardzo młodym wieku.
Nie no, tak siódma, ósma klasa?
To bardzo późno.
O, tak.
Bardzo dojrzałe osoby już ze świadomością swoich konsekwencji.
Nie no, ale oni się jakoś tak, nie wiem, chyba nie chwalili tym, że się tak palą czy coś. Tak nie wychwalali się, że o, patrz, jaki to ja jestem kozak i palę.
No to w sumie trochę dobrze.
Że tak palą, bo po prostu, nie wiem, lubią, nie wiem, smak ebetów tych smakowych, czy coś, nie mam pojęcia.
Lubią dym. No, może. I na przykład są też jakieś cygarety, są takie fajki, takie fajne. W sensie fajne z wyglądu, takie na patyku, że jak miał Gandalf, nie? Wiesz może, o co chodzi?
Nie.
To jest taka długi kij z na końcu taką michą.
A wiem, takie jakby bongo, czy coś tego typu.
<laughs> No. I to jest fajne.
No, to, że bucha takiego robisz, tak?
No, <laughs> no chyba tak.
No.
No. I to po prostu to jest tylko fajne, bo to fajnie wygląda, ale chyba ma, nie wiem, czy nawet gorsze skutki od palenia normalnych. No i wiadomo, ktoś kiedyś może pójdzie po rozum do głowy i sobie rzuci te papierosy. <clears throat> No i myślę, że to jest tak łatwo rzucić uzależnienie od papierosów.
Nie, nie jest łatwo.
A jakie ty byś na przykład podjął kroki, żeby rzucić?
No w aptece to te takie leki, żeby tak ten, żeby tak jakby blokować tą chęć do palenia.
Chyba Tetusan czy tam Desmoxan, jakoś tak, nie?
No coś takiego.
No, taki bajer.
To tak jakby tak zniechęca tak w 50%.
No to też jest potrzebna chęć, nie? Taka wola, wola zwycięstwa.
Tak.
Jesteś zwycięzcą! Dasz radę! Dobiegniesz do tej mety i będziesz diamentem.
To jakby tak trochę mniej zachęca. Że jak tak chcesz bardzo, to trochę mniej ci się chce. Ale nadal ci się chce. Jakby wola walki jeszcze jest potrzebna.
No to zdecydowanie tak. Bez dwóch zdań. Bezapelacyjnie.
Bezapelacyjnie.
No. A czy na przykład takie palenie papierosów może później się przerodzić w coś gorszego, na przykład narkotyki?
lub coś tego typu, nie?
Jak popadniesz w jakieś takie towarzystwo, co ten ćpa pali i pije, no to myślę, że tak.
Wiesz o co? Mm. No tak już weszliśmy w ten temat, to czy uważasz, że na przykład to powinno zostać zalegalizowane, takie narkotyki? Na przykład w Polsce w celach leczniczych, chociaż to wiadomo też może mieć później konsekwencje, bo wiadomo, że można się uzależnić od leków, to od tego tym bardziej, nie? No.
Się podaje w jakąś tam, nie wiem jak to się nazywa, taki narkotyk, który uzależnia, ale się podaje go w szpitalach w celu znieczulenia. Jak się go tam użyje raz, no to myślę, że nic się takiego nie stanie wielkiego.
No, raz to... No. Ach. Chyba teraz mi się przypomniało, że jest coś takiego bodajże w Nowej Zelandii, że od danego rocznika już totalnie będzie zakazane palenie papierosów. I czy myślisz, że takie coś mogłoby zostać wprowadzone do Polski?
Wątpię. Może było tam kilkanaście lat dopiero.
Czy powinno być coś takiego, że właśnie nie powinniśmy palić w ogóle papierosów, że nie my, tylko od rocznika, który w ogóle nie miał z tym styczności, takie zero. I czy to by było w miarę jakoś fajnie dopilnowane?
Nie no, chyba dla wszystkich to od razu tak powinno być, że bo jeszcze inni, co palą, jeszcze mają szansę jakby przeżyć. Bo jak jeszcze dłużej będą palić, no to coraz bardziej im się zwiększa to ryzyko raka, nie wiem, zdrowie sobie pogorszyć. Więc oni jeszcze mają szansę, więc dla wszystkich powinno być już takie ograniczenie.
A wydaje mi się, że no mają szansę, ale o wiele, kurde, no wydaje mi się, że 70, 80, może nawet 90% mniejsze od takiej no, osoby, która w ogóle nie miała z tym styczności.
Ale to też zależy, ilu już pali taki zaawansowany palacz. Czy tam od kilku lat, czy tam jeszcze, nie wiem, dopiero rok.
No ta, ta. Ale to też jest coś tego typu, że może palić rok, ale będzie palił jeden papieros dziennie, a może być też ktoś, kto... Oj, spadł. Może być też ktoś, kto pali rok, ale pali 3 paczki dziennie. Nie, no to wiesz.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved. No, you didn't have to stop so long. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know.
Taka różnica między osobą, co pali 3 lata, ale jeden papieros dziennie, a taka osoba, która pali jeden rok i pali 3 paczki dziennie, nie? To chyba to dobrze w miarę powiedziałem.
O,
To jest też różnica. No, to mi się wydaje, że już lepiej by było po prostu zakazać palenia dla tych, co w ogóle w życiu nie palili.
no tak.
Ale wydaje mi się, że to miałoby jakieś problemy z przejściem, bo nie każdy by chyba tego pilnował.
No i też by nie chciał jakieś, nie wiem, masowe bunty by mogły powstać. Tak.
No dobra, ale to już chyba dzisiaj na tyle. I wydaje mi się, że super, super rocznica była. Nagrywamy tę rocznicę, ale nie wiem, kiedy to wejdzie. No to co? Dziękuję bardzo za oglądanie.
Dzisiaj.
Subskrypcja obowiązkowa i no, serwus.
No, żegnam.